Ok, to będzie taki krótki tutorial, jak zamontować ten łącznik <clears throat> filtra stożkowego. Zrobię to trochę w odwrotnej kolejności, ponieważ zdemontuję to, co mam tutaj zamontowane, czyli ten airbox. <clears throat> No, krótko mówiąc, rozmontuję wszystko i zamontuję jeszcze raz. Pierwsza sprawa, trzeba odłączyć przepływomierz, tutaj naciskając, delikatnie wysuwając. Tego nie będę już odłączał. Ok. Tak to wygląda. Zamontowany przepływomierz, filtr stożkowy. Ok. Tutaj na przepływomierzu jest taki o-ring. Przy wkładaniu trzeba, przy montażu tutaj w to miejsce trzeba uważać, żeby tego o-ringu nie ściąć. Najlepiej to <clears throat> czy tak, tutaj jest, ta powierzchnia jest obrobiona, jest wygładzona acetonem, więc jest no, przeze mnie przygotowana do montażu, ale mimo wszystko jak się montuje, trzeba zwrócić uwagę, żeby nie wduszać na siłę, tylko delikatnie. O, w tej chwili jest opór, ponieważ no, o-ring kleszczy się tutaj na tej powierzchni, która jest gładka jak lustro. Najlepiej byłoby w tej sytuacji posmarować delikatnie, tylko nie chemią, żeby nie zdegradować tej gumy, tylko na przykład jakimś, no nie wiem, czy mydłem w płynie, które sobie odparuje i nie będzie powodowało degradacji tej powierzchni. Teraz tak, najlepiej jeszcze <clears throat> przed montażem obczyścić z piasku. Ja tego nie będę robił w tym miejscu, żeby sobie tutaj do dolotu nie nasypać piasku. Zrobię to obok.
Nie należy dotykać, tak, tu jest czujnik temperatury, tego nie można dotykać. Pod żadnym pozorem nie dmuchać tam wysokim ciśnieniem, nie wkładać pędzelka, bo sobie można uszkodzić przepływomierz. Do czyszczenia przepływomierza są specjalne spreje na bazie alkoholu izopropylowego. To się po prostu psiuka wewnątrz, wypłukuje i suszy. I nic więcej, żadnego mechanicznego tam grzebania w przepływomierzu. Ok. To sobie odłożę na razie. Teraz tak, może już tego stożka nie będę zdejmował, nie chce mi się tego zdejmować. Strumiennice, te prostownice powietrza są, tak jak widać, od strony stożka zamontowane. Tutaj przepływomierz. No i drugą stroną. Jeszcze sobie obejrzę tutaj, jak to wygląda w środku. Wszystko w porządku. Nic tu się nie dzieje niepokojącego. Wszystko jest jak najbardziej w porządku. Naniosę trochę tego mazidła sobie tutaj na palec i wysmarujemy tą płaszczyznę tutaj. I teraz spróbujemy to zamontować. O, widać jak ładnie weszło, bez żadnych oporów teraz. Tak być powinno. No i teraz lecimy w drugą stronę, czyli śrubki od przepływomierza w pierwszej kolejności i montujemy w drugą stronę wszystko. Przy zakładaniu tutaj tego stożka może być trochę kłopotów. Dobrze jest właśnie <clears throat> użyć sobie mydełka, żeby sobie ułatwić sprawę, szczególnie posmarować gumę. No bo tutaj się będzie to wszystko zakleszczało, bo jest na ścisło. Średnica tego jest tak jak w oryginale. No żeby tutaj było dobre uszczelnienie, to to wchodzi na ścisło. Z tej strony jest troszeczkę łatwiej. Także ja osobiście z tej strony nie smarowałem, ale jak wkładałem stożek, to trochę mydła, nie za dużo też, żeby to nie ściekało, żeby nam potem nie zassało tego mydło do dolotu dalej.
Można też chwilę poczekać, aż ono obeschnie, no ale jak się tam niedużą ilość tego nałoży, to nie powinno być żadnego problemu z zassaniem tego. Tu nie trzeba bardzo mocno dokręcać tego. To jest tylko mechaniczne mocowanie tego przepływomierza. Z czuciem, żeby nie zerwać gwintu. Teraz tak, ja sobie te śrubki wymieniłem na <clears throat> nierdzewne. Oryginalnie są tutaj takie czarne, także trochę inne od tych. Także nie ma co się dziwić, że te są inne. Więc tak, to montujemy z powrotem. To jest taki rant. Na początku może być problem z przełożeniem. O, ok, wskoczył ładnie. Teraz podłączamy wtyczkę, pozycjonujemy sobie jak należy. Trzeba zwrócić jeszcze, żeby ta mufa tutaj gumowa nie była przekoszona przypadkiem, bo czasami zdarza się, że dół nie wchodzi do końca jak należy. Po prostu ta krawędź powinna być prostopadle do osi. Ta płaszczyzna powinna być w płaszczyźnie jakby krawędzi, zewnętrznej krawędzi tej rury. Jest mniej więcej ok. I dokręcamy. Ok, z czuciem, nie za mocno. To i tak już jest uszczelnione. Sprawdzę jeszcze tą. O, właśnie, ta jest nieprzykręcona jeszcze. Poluzowałem ją, ale nie ściągnąłem. Dobra. Ok.
Chciałem jeszcze pokazać te oryginalne śrubki, jak wyglądają. Tak to wygląda. Łebki delikatnie skorodowane. Łącznik jest zaprojektowany właśnie pod takie oryginalne śrubki. Kto tam sobie chce, może sobie wymienić na takie, jak ja mam z nierdzewki. Ale nie jest to jakaś konieczność, także no to tak informacyjnie tylko chciałem przekazać jeszcze na sam koniec filmu. No to chyba by było na tyle. Udanej, bezpiecznej jazdy przede wszystkim. Trzymajcie się.